Prosto z Broadwayu e, kamerzysta Łukasz, e, znany zupełnie czegoś innego, jeśli chodzi o, jeśli o boks. Dzięki bardzo, Łukasz, za trzymanie kamery. Krótkie e, podsumowanie tego, właściwie nie podsumowanie. E, Mój pomysł na to, gołębie latają na Broadwayu, takie rzeczy się zdarzają, prawie mi się rymuje, natomiast o boksie. Zacznę od Morrell kontra Benavidez, walki, którą zobaczycie dzisiaj w nocy. Jakieś półtorej godziny po głównej walce wieczoru, z tego z tych najnowszych informacji, które mam, półtorej godziny po walce wieczoru w Newarku, czyli, czyli około godziny szóstej, nawet przed szóstą, piątej trzydzieści rano e, czasu e, polskiego, Benavidez kontra Morrell. Fanem jestem jednego i drugiego z zupełnie innych powodów. Jestem e, fanem, uważam się za przyjaciela trenera Dawida Morrella. Ronnie Shields to mój przyjaciel od ponad dwudziestu pięciu lat, jest w jego narożniku, więc z tego powodu kibicuję Morrellowi. Benavideza nie znam w połowie tak dobrze, jak znam w jednej dziesiątej, jak znam, jak znam Roniego, natomiast bardzo podoba mi się jego boks. Przypominam, że, przypominam, że to jest pięściarz, który nigdy nie stracił pasa na ringu. On stracił pas dlatego, że wykryto u niego kokainę, dostał dyskwalifikację i ten walk, pas mistrza świata stracił. Natomiast to jest chłopak, o którym jedną rzecz muszę powiedzieć, która jest mało znana, który w wieku trzynastu czternastu lat miał wagę ciężką. Tak jest, nie przesłyszeliście się. On ważył ponad sto, sto jeden kilogramów, miał wielkie problemy, problemy z nadwagą. Natomiast gdzie jest dzisiaj, doskonale wiemy, waga półciężka. E, czy to jego najlepsza waga? Nie jestem do końca przekonany. Zostańmy przy tym, co jest. Uważam, że w super średniej byłby, był jeszcze większym killerem, chociaż sam, jak powiedział e, kilka dni temu, nie wyklucza, że chce przejść do wagi cruiserweight, a może nawet do wagi ciężkiej, czyli do tego, co miał, jak miał lat dwanaście. Natomiast co myślę o tej walce, bo to jest, to jest, to jest najważniejsza rzecz. To jest walka dwóch pięściarzy, którzy mogą wygrać pojedynek na dwa zupełnie różne sposoby. Zacznę od Morrella. Znam wielu ludzi, którzy twierdzą, że Morrell może to przeboksować i wygrać to na tej swojej kubańskiej legendarnej technice. To nie jest oczywiście Guillermo Rigondeaux, to nie jest tego typu technika, to nie jest technika defensywna, natomiast technicznie jest ustawionym, wiadomo jakim był świetnym amatorem. To jest pięściarz, który jest w stanie to po prostu przeboksować i wyboksować, wyboksować Dawida Benavideza. Czy to jest pomysł na to, żeby być sławnym w Ameryce? Niekoniecznie. Natomiast jeżeli ja miałbym mu dawać jakieś rady, natomiast absolutnie tych rad nie będę mu dawał, bo Ronnie Shields wie więcej o boksie niż, zapomniał więcej o boksie niż ja kiedykolwiek się nauczę. Natomiast wcale bym się nie zdziwił, jakby to był ten pomysł. Jakby to był po prostu wyboksowania technicznego Dawida Benavideza, bo jest w stanie to zrobić. Jest w stanie po prostu przeboksować i wygrać tę walkę dwanaście rund na punkty. Jeden problem, który jest z tym scenariuszem, jest taki, że nazwisko Morrell jest znane maniakom. Mnie, Łukaszowi i wszystkim tym, którzy śledzą boks z dnia na dzień. Dla świata ogólnego bokserskiego, nawet poza Stanami Zjednoczonymi, nawet w samych Stanach Zjednoczonych, to jest postać w miarę anonimowa. Ja wiem, że to jak to może brzmieć, jak to możliwe, ale tak jest. On nie ma żadnych wielkich nazwisk na rozkładzie, nie jest medialnym gościem, w każdym razie do tej pory nie był nim, bo na, na tych konferencjach prasowych z Dawidem był. Natomiast to jest bardzo dobry bokser, który może wiele zrobić, natomiast nie ma jeszcze za sobą ludzi, więc wygrywanie techniczne z Benavidezem da mu jakąś tam sławę, oczywiście, natomiast nie to, o co chodzi. To samo jeśli chodzi o Benavideza. Oczywiście, że znacznie bardziej znany, chociażby przez to, że wielokrotnie rzucał wyzwanie Canelo Alvarezowi, natomiast jeden i drugi pochodzi z kategorii sto sześćdziesiąt osiem funtów, z czego, o czym doskonale wiemy, jeden i drugi próbowali czekać na, na, na Canelo, kiedy doszli do wniosku, że nie ma w super średniej co czekać na Canelo, przeszli do wagi, do wagi półciężkiej. Dla Benavideza również liczyć się będzie to, żeby przeskoczyć z tego, z tej, z tego bycia znanym pięściarzem w Stanach Zjednoczonych, bo rzeczywiście jest znany w Stanach Zjednoczonych i poza Stanami, a, Stanami, a być pięściarzem, być super gwiazdą boksu, bo wygrywając efektownie z Morrellem, nokautując go, zostaje tą gwiazdą, przeskakuje na ten wyższy poziom, gdzie te kontrakty są inne, nie to, że zarabiają tutaj mało, natomiast te kontrakty są inne. Ustalmy, wiemy już dzisiaj, że Turki Al-Sheikh chce zaprosić zwycięzcę tej walki do siebie na galę dwudziestego drugiego lutego i oficjalnie ogłosić, że będziesz walczył, będziesz walczył ze zwycięzcą pojedynku Beterbiev kontra Bivol, tego rewanżu. Czyli jeden z nich będzie siedział, będzie siedział przy ringu. Natomiast mówiłem o tym, jak uważam, że Morrell może tą walkę wygrać, na, może wygrać na dwa sposoby. Ten pierwszy sposób to jest ten techniczny, drugi to po prostu liczyć na swoją siłę i dynamikę. Natomiast to jest znacznie większa, większe ryzyko, dlatego że jedna rzecz, właściwie parę rzeczy, które możemy powiedzieć o Benavidezie, to jest poza tym, że składa te ciosy i te ciosy są bite bardzo dobrymi, wydłużonymi kombinacjami, cztery, pięć, sześć ciosów nawet w tej kategorii wagowej, to za wielu takich nie znajdziemy, inaczej nikogo takiego innego nie ma. To to jest pięściarz, który bije bardzo celnie. Przy pójściu na tak zwane całość ze strony Morrella można dostać tą jedną bombkę, jak cię raz trafi, to on cię już nie wypuści. Benavidez cię nie wypuści. Czyli tutaj moje podejście jest do tego, jakbym był jednym i drugim, czy chcę być, czy chcę pójść na całość i postawić wszystko albo nic, to znaczy nic w tym momencie jest przegrane, ale stać się super gwiazdą, Jakkolwiek to będzie wyglądało, stawiam na, stawiam na siłę, stawiam na liczbę ciosów ze strony Benavideza, stawiam na siłę ze strony More, Morrella. To ja idę na, idę na całość i po prostu chcę, chcę tą walkę wygrać w sposób efektowny, bo to mi gwarantuje wielką sławę, wielkie pieniądze i na to mamy, i taka jest wielka szansa, że dokładnie, dokładnie tak będzie. Ach, doświadczenie jednego i drugiego, przypomnę, w wadze półciężkiej ani jeden, ani drugi dobrze nie wypadł. Bo ani walka z Kalajdziciem, ani walka z Gwozdykiem. Kalajdzic to oczywiście Morrell i walka Morrella w Los Angeles. Jeśli chodzi o Benavideza, to, to walka z, walka z Gwozdykiem w, w Los Angeles. Nie wypadły dobrze. Wypadły średnio co najwyżej. To, był, to była ich jedyna, po, po jednej walce mają wadze półciężkiej, także do tej wagi półciężkiej dopiero się, że tak powiem, przystosowują. Zakładam, że są przystosowani, natomiast y, gabaryt, y, gabaryt y, rywali Benavideza, no to jest coś, czego, czego Morrell do tej pory jeszcze nie widział. Nie, nie ma sparring partnera, na co chciałem zwrócić uwagę, który jest w stanie naśladować Dawida Benavideza. Nie ma. Nie, nie mógł znaleźć takiego sparring partnera Morrell, który by, który by e, odbijał to, co zobaczymy w wykonaniu Benavideza. I, i tutaj te cztery pięć rund, o czym, o czym wszyscy mówią, to niczego specjalnego nie odkrywam, które będą na początku, to mogą być takie, gdzie może się jeszcze Morrell dobrze czuć, natomiast ten Dawid Benavidez dopiero będzie zbierał te informacje, podobnie jak robi to Usyk i wielu, wielu doskonałych pięściarzy. Zbiera informacje, co ten gościu, co ten gościu jeszcze potrafi. Stawiam na zwycięstwo punktowe po doskonałej walce, ale w miarę wyraźne, powiem tak, w miarę wyraźne zwycięstwo punktowe Benavideza, jednogłośna, jednogłośna decyzja, także to jest mój typ. Natomiast oczywiście mamy za kilka godzin walkę, walkę w Newarku, tutaj typy będą bardzo szybkie. E, tak, tak zresztą jak moim zdaniem będą, będą wyglądały te walki, czyli zaczniemy od main eventu. E, trzy rundy lub mniej wygrywa Knyba. Jeśli chodzi o Soczyńskiego, dwie rundy, trzy rundy maksymalnie, czyli trzy rundy lub mniej. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o Fiodora Czerkaszyna, to ja uważam, że Patryk Allotey się podda. Uważam, że Patryk Allotey, Allotey podda się gdzieś tak koło piątej, szóstej rundy, po prostu będzie zmęczony, nie, nie będzie mógł trafić i, i, i po prostu stwierdzi, że nie wiem, wymyśli coś. Nie chcę nikogo obrażać, ale mam takie jakieś dziwne wrażenie, że tej walki do końca zobaczymy, nie zobaczymy z powodu nie, nie nokautu w wykonaniu Fiodora, że po prostu jego rywal, rywal się podda. No i został nam, został nam e, Mateusz Bereźnicki.
Jakoś mam wrażenie, że to jest najtrudniejsza walka dla Polaka tego wieczoru. Czy, czy dlatego, że, że, że druga walka Bereźnickiego? Prawdopodobnie tak. Natomiast różny styl, wielka sala, fajny super test dla, dla, dla Mateusza. Uważam, że wygra tą walkę na punkty zdecydowanie. Może tam jakieś, jakaś gleba w wykonaniu jego rywala będzie, czyli jak, jakiś knockdownik też tutaj widzę. To by było na tyle. Dzięki bardzo mojemu, mojemu operatorowi. Ręce już zmarzły do tego stopnia, że mu telefon za chwilę wypadnie. Pozdrawiam Was, Państwa serdecznie i, i, i życzę emocji zarówno w tym, co się będzie działo w Newarku, jak i później w Las Vegas Team. Dziękuję bardzo.